Wideo i zdjęcia, więc chyba ten. Więc chyba nie będę musiał za to płacić. Ale serio, jechaliśmy sobie prawym pasem kulturalnie, żeby streama nie zrywała 90 na godzinę i karton wleciał.
Karton tak wleciał normalnie na drogę?
No karton leżał na drodze. Karton, nawet pod autem teraz mamy trochę styropianu.
A zderzak przedni uszkodzony?
Co wleciał?
Przedni, no. Idę zobaczyć jeszcze.
A. Dobra, dobra. Jakbyście czegoś potrzebowali, to mówcie. No hej. Ja pierdolę, ty.
Nitro nie ma lekko.
Ty, oni mają... Ja nie wiem, <laughs> kurwa, naprawdę, to już jest taki pech.
Ale...
On powiedział, że on ma to nagrane, czyli... Bo ja to już się sam z niego śmiałem, że on te auta co chwilę
No.
Czyli to się
rozpierdziela.
Ale teraz też jego autem jechali?
wydarzyło? To się wydarzyło.
A...
Jego autem?
No jego autem, no.
A co się stało?
I co się stało?
Nie no, wyleciał jakiś karton na drogę, powiedział.
Co się stało?
Że wyleciał karton jakiś na drogę,
Hanka.
No.
Hanka.
styropianowy.
No.
Nie, nie styropianowy, nie wiem, jakiś karton.
Kartonowy.
Kartonowy, <laughs> papierowy, papieru, karton.
Nie wiem. Nie wiem, no powiedział, że jakiś karton, no i zderzakiem w to przywalił. Powiedział, że ma
No to
Czyli
nagrane.
Hanka też wpadła.
jak Hanna? Jak Hanna?
No tak, Hanka.
Jak Mostowiak?
A M5 jecha... Znaczy nie M5, tylko pewnie... A Sandra nie ma M5, Sandra ma piątkę. To pewnie piątką jechali Sandry, ja pierdzie.
Ale to nie był jakiś wypadek, że spowodowali jakąś kolizję, tylko po prostu jakieś zatrzymanie mocne.
Tak, zdarzak. Ale to git, no. Najważniejsze, że jest git.
No tak.
Jezu, kurwa, się wystraszyłem, bo ludzie piszą, kurwa, ten odrzuca.